2 maja, niedziela, Jeruzalem, Księga Życia. Modlitwa uczyni cię liturgiem. Takie jest twoje powołanie jako mnicha żyjącego w mieście. Jak śpiewa psalmista, będziesz składał mu dzięki w wielkim zgromadzeniu. Będziesz go chwalił wśród licznego ludu. Niech cię to nie napełnia ani smutkiem, ani próżnością. Do tego powołał cię Bóg, który sam ma upodobanie w swoim ludzie. Po to właśnie otrzymałeś posłannictwo uwielbienia i wstawiennictwa. Pamiętaj, że modlić się w świątyni Bożej to modlić się w łączności z Kościołem, w jedności ciała Chrystusowego. A ciało Chrystusowe składa się z wszystkich wierzących. Tak więc kto się modli w świątyni, zostaje wysłuchany, bo w duchu i prawdzie się modli. Ten, kto modli się w łączności z Kościołem. Kochaj liturgię, którą wybrała Twoja wspólnota. Uczestnicz w niej wiernie i z punktualnością. Bądź zarówno uległy, jak i aktywny, wiedząc, że przez to służysz Kościołowi i czynisz to, co się Bogu podoba. Rozweselę ich w moim domu modlitwy. Całopalenia oraz ich ofiary będą przyjęte na moim ołtarzu, bo dom mój nazwany będzie domem modlitwy dla wszystkich narodów. Kochaj Kościół, w którym odbywa się liturgia, i bądź w tym świętym przybytku pełen szacunku, pokoju, pogody i skupienia, aby na Twój widok i za Twoim przykładem wszystko wokół sprzyjało modlitwie i pokojowi. Przywdziewając na oficja kuklę liturgiczną, pamiętaj, że jako ochrzczony w Chrystusie naprawdę przyodziałeś się w Chrystusa, a cała Twoja istota stała się pieśnią uwielbienia Jego chwały. Przywdziewaj więc tę szatę i noś ten strój w podwójnym świetle. Chrystus, który Cię okrywa, i Ducha, który Cię ogarnia. Bądź przez to ciałem Chrystusa i świątynią Ducha ku chwale Ojca. A wreszcie szczytem Twej nieustannej modlitwy niech będzie codzienna Eucharystia. W niej bowiem osiągasz najwyższy stopień jedności z Twymi braćmi, wespół z którymi towarzyszyło ciało Chrystusa. Wszyscy bowiem jesteście nawzajem dla siebie członkami oraz jedność z Bogiem, który w ten sposób mieszka w Tobie, a Ty mieszkasz w Bogu.